Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Po raz kolejny ukrywam się w naszym ogrodzie. Siedzę na kolejnej ławeczce. Wszystko po to, by na chwilę się zatrzymać i znowu zastanowić nad swoją wiarą. W Ewangelii według świętego Łukasza Pan Jezus, spotykając się z apostołami, słyszy od nich taką prośbę. Panie, przymnóż nam wiary. Pan rzekł: gdybyście mieli wiarę jak ziarenko gorczycy, powiedzielibyście tej morwie: wyrwij się z korzeniami i przesadź się w morze, a byłaby wam posłuszna. Kto z was, mając sługę, który orze lub pasie, powie mu, gdy on wróci z pola: pójdź i siądź do stołu? Czy nie powie mu raczej: przygotuj mi wieczerzę, przepasz się i usługuj mi, aż zjem, napiję się, a potem ty będziesz jadł i pił? Czy dziękuję słudze za to, że wykonał to, co mu polecono? Tak mówcie i wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono. Słudzy nieużyteczni jesteśmy. Wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Czy mam taką wiarę, żeby wszystko rzeczywiście, co jest moją codziennością, moim zobowiązaniem, wykonać z miłością, rzetelnie, uczciwie do końca, z ochotnym i radosnym sercem? No to jest chyba dosyć trudne, zwłaszcza gdy jedne zadania gonią drugie, nie wiadomo, w co najpierw ręce włożyć. Może właśnie warto się zatrzymać i pomyśleć, dla kogo to czynię, komu chcę to ofiarować. A święta Urszula zachęca, by tak wszystko powierzać. Panie, daj mi wiarę silną. Wiara, oto światłość Twoja. O Jezu, wzmocnij mnie w niej. Daj w niej żyć, życiem, co nieustannie dąży do góry, do wyżyn nadprzyrodzonych, do Boga. Nie należy bawić się w trudności, ale wierzyć z prostotą i pokorą małych dzieci. Bóg objawił, Kościół powiedział, to dla mnie wystarcza. To moja wiara, która prowadzi do życia z wiary, do życia w cnocie i świętości. Źle czynimy, gdy o wierze zapominamy. Bez wiary człowiek jest zdolny tylko do złego, bo dla Boga nic nie robi. Panie, daj żyć z wiary, wzmocnij moją wiarę. No właśnie, kiedy uwierzymy, zawierzymy, wtedy wszystko, co jest naszą codziennością, naszym zadaniem, będziemy wypełniać ze względu na Niego i dla Niego. I to będzie szlachetne, piękne i jak najpiękniej wykonane. Dlatego nie można żałować czasu na to, by swoją wiarę pogłębić, by o nią prosić, by o nią się modlić.